Witajcie w najnowszym odcinku serii Zagrajmy w American Truck Simulator. To będzie dzisiaj ostatni film, ostatnia gra na dziś. I no, nie pamiętam, co już tutaj chyba przewoziliśmy. Możliwe, że przewoziliśmy coś, a możliwe, że skończyliśmy przewozić coś. No, skończyliśmy. Chciałem raczej robić tak, że jak już znajdę zlecenie, to już to zacznę film, ale jakoś tak nie zrobiłem, no i tyle. Dobra. Mamy jedną, mamy to przyjmujemy ją, nie narzekamy.
Do roboty.
A. Dobra, do 30 podgłośnimy. O, dzień dobry. Dzień dobry, panie. Dobra. Lecimy z koksem, z tym zleceniem. I dobra, i tutaj mamy tą naczepkę. Dobra. Lecimy. Lecimy. Pyk. Dobrze. O. Tyle, dobra.
Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy.
Lecimy ze zleceniem. Na pewno go raczej nie zrobimy w jednym odcinku, aczkolwiek jest na to szansa. Dobra. Ładnie tam Ford Mustang. Tak jak w poprzednim <laughs> odcinku jechaliśmy tam na tym napadzie na autostradzie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
W następnym odcinku z tamtej gry zrobimy ten napad na autostradzie, ale nie będziemy mówić o Need for Speedzie Paybacku, bo raczej teraz w niego nie gramy.
Skręć w lewo.
Dobra. O, ten tutaj mi się podoba. I ten pick-up. No dobra. Awaria silnika, a ile ja mam damage'a ciężarówki? Dużo. Ja ją miałem naprawić. Ja tę ciężarówkę miałem, kurczę, naprawić, a ona mi padnie. Biedna. Nie mogę jej zaniedbać. Bo ona mi się podoba, jest ładna, fajna, fajnie się nią steruje, fajnie służy i jestem z niej zadowolony, więc kurczę. Muszę ją naprawić. Bo jakby inaczej.
Dobra. O, tutaj wykręciliśmy. Pięknie i pięknie tutaj zlecieliśmy. Dobra. Po dowiezieniu, no, będę musiał zrobić naprawić ciężarówkę. A, i jeszcze będę musiał <laughs> sprawdzić komentarze pod tym moim filmem z moda w Minecrafcie. Jeśli zyskał, mieliście trochę więcej na to czasu w sumie. Jeśli zyskał jest jakieś 10 tam chyba było, z 10 łapek, to będzie następny z serii modów, bo mam kilka przygotowanych modów i bardzo bym chciał, ale jeśli, a w sumie i tak mam jednego widza, który mnie ogląda, więc jeśli ma jedną łapkę w górę, to będę kontynuował serię, a jak nie, to nie będę jej kontynuował. Dobrze. Ech, dobra. Więc teraz sobie na szybkiego, no, wyjaśniliśmy zasady tamtego filmu. I dobrze. My mamy jeszcze 211 do przejechania kilometrów. To już idzie 210, to szybko to zlatuje. 209. No pięknie to zlatuje. Dobrze. A, i następna moja ciężarówka. Jak muszę się zastanowić nad moją następną ciężarówką. Moja następna ciężarówka. Nie wiem. Taka, bo ja sobie następną zakupię, na pewno chciałbym lepszą od tej, a tą dać pracownikowi. To może jakiegoś maka wezmę. Tego drugiego maka sobie wezmę, ale jeszcze sprawdzimy. Sprawdzę po odcinku, czy on będzie kosztował tyle, ile ja obstawiam. Dobra. A ja chyba tego maka wezmę. Zjeżdżaj. Co to miało być?
Normalnie katastrofa lądowa. Katastrofa w Ameryce. I niech zjedzie nam ten patafian z drogi. Mamy 31% uszkodzeń. To dlatego, co mi tak kratkuje dzisiaj, mój komputer nie jest w formie. Przecież mam dobry komputer. Dobra, o. Udało mi się go wyprzedzić. Dobrze. Jedziemy z tym zleceniem. A my w ogóle, bo my jedziemy, bo my tutaj wjedziemy na autostradę przy tym zleceniu. Tak, to chyba wszystko to jest autostrada. Tak, to jest autostrada i tu zjedziemy. Dobra. Tutaj nic nie będzie ciekawego do odkrycia, bo już odkryliśmy, a w mieście też. No nic. Nic tu nie będziemy mieli, chyba że po drodze. No nie jest tutaj wagi. Tutaj będą jakieś miasteczka. Tu mógłbym zjechać, ale raczej tego nie zrobię, bo obstawiam, że to salon, ale nie będę raczej chciał tego zrobić, bo będę chciał jechać raczej do zlecenia i się nie spóźnić, bo ja muszę naprawić moją tym ciężarówkę, którą teraz mam i to już jest duży, duży wydatek, bo ma 31% to uszkodzeń. To kurczę, jaka piękna grafika. Ale dobrze, bo ma 31% tych uszkodzeń i to jest mega potwornie dużo i ja nie wiem, czy mnie będzie w ogóle stać na naprawę tej ciężarówki. Oczywiście bez kół to tam, no. Oczywiście to tam bez kółek będę ją naprawiał.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Bo kółka to dopiero jak mają jakieś 20%.
Skręć w prawo.
Dobrze. Skręciliśmy w prawo. I kurczę, jak dobrze, że mamy no, dead ding. Mega dobrze, że mamy wyłączony przepis ruchu drogowego, bo byśmy musieli 30 km na godzinę jechać. To słaba prędkość.
Dobrze, pięknie zjechaliśmy tutaj z boku, obok tej ciężarówki. Dobra, mamy 160 mili do przejechania. Dobrze. Jedziemy. Spokojnie, dobra.
Jedź prosto.
Jedziemy prosto, bez obawy tutaj. Pięknie. Oj, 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 oj.
Skręć w prawo.
Dobra. Wyhamowaliśmy, teraz skręcamy. I no, pięknie. Kurczę, coś dzisiaj nie mamy FPS-ów. Dobra. To ciężarówka nie miło by było, jakby. No, dziękuję tamtemu kierowcy, że mnie wpuścił. I dobrze. Jedziemy. W sumie nawet nie wiem, czemu mamy tą nawigację. A, żeby widzieć mile. Bo ja lubię widzieć mile, ile mi zostało do przejechania na tym monitorku. Ale to lusterko akurat mógłbym się patrzeć tam. Ale już nie będę tego zmieniał. Za chwilę będziemy kończyć ten odcinek, za jakieś 2 minutki. I tylko sobie tam przejdziemy trochę, aby w tym odcinku jak najwięcej zrobić tego zlecenia. Dobra. Pięknie. Sobie jedziemy. Gdzieś mamy jakieś... Na razie tylko autostrada. To tam autostrada to jest chyba najnudniejsza część po tej podróży w American Trucku czy Euro Trucku.
Jedź prosto.
To ten. No na pewno. No już nie ciągnie mi ten silnik, tylko 60 km na godzinę, tylko 60 mil na godzinę to słabo. Dobra. Lecimy. No ciężarówką dosyć szybko to jest, ale silnik mi coś nie chce teraz wyciskać ostatnio. Tej ciężarówki. Coś mi nie wyciska. Coś mi nie wyciska ten silnik, bo powinien 90 jechać mil na godzinę.
To jest mega słaby ten tutaj miernik prędkości, bo są mile na godzinę i wtedy możesz mieć wrażenie, że idziesz szybciej, bo tam sobie to podwajasz lub coś w tym stylu, ale tak naprawdę jakbym jechał 90 mil na godzinę i przestawiłbym to na kilometry na godzinę, to bym jechał 90 kilometrów na godzinę. Więc to się tylko tutaj te literki zmieniają i można przyjąć, że to są kilometry na godzinę. No, już większej prędkości nie wyciśnie, bo jest uszkodzona. To słabiutko. No, ale no tak zakończymy ten odcinek. Do usłyszenia w następnym odcinku. Hej, pa!